Kochani uczniowie, drodzy rodzice, życzymy Wam zdrowych świąt wielkanocnych.
Spędzonych w atmosferze domowego ciepła.
Niech światło wielkanocnego poranka
będzie zwiastunem samych szczęśliwych chwil.
Niech ten szczególny czas będzie dla nas wszystkich
okazją do wspólnej modlitwy i wzajemnej życzliwości.
I odpoczynku w rodzinnym gronie.
Życzymy Wam dużo spokoju.
Wiary, nadziei i miłości.
Radosnego wiosennego nastroju.
Dużo radości i pogody ducha.
Mnóstwo wiosennego słońca.
Dużo uśmiechu.
Szybkiego powrotu do normalności.
I koniecznie mokrego dyngusa.
Tęsknimy za Wami. Do zobaczenia.